Witam wszystkich bardzo serdecznie w modyfikacji do Gothic 2 Noc Kruka o nazwie Wioska Miranda. Jest to dosyć nietypowa modyfikacja, ponieważ różni się tym od pozostałych, takich typowych, że w tej grze nie ekspimy naszej postaci, nie zabijamy potworów, nie zabijamy bandytów, nie wykonujemy questów, nie level upujemy. Natomiast musimy rozwiązać pewną zagadkę. I w tej grze, w tej modyfikacji mamy elementy przygodówki zręcznościowe. No i większość czasu będziemy właśnie spędzać na rozwiązywaniu zagadek przeróżnych. Będziemy musieli rozwiązać zagadkę pewnej wioski, wioski Miranda. Ja w tą modyfikację grałem no już dawno temu, po niemiecku, ale teraz wyszło spolszczenie od Bractwa Spolszczenia. Dlatego możemy sobie pograć w to po polsku teraz. No i myślę, że możemy zacząć. Modyfikacja jest dosyć ciekawa właśnie ze względu na to, że ma dużo ciekawych zagadek i nietypową fabułę. Jest też wersja do Gothic 1, tylko że bez spolszczenia. To jest nasz bohater. Nic nie mamy, jak widzicie. Nie możemy level upować postaci, tak samo. Co się stanie, jak skoczymy w nicość, zobaczmy. Skoczmy sobie w nicość. Okej. Wylądowaliśmy. Lewitujemy, jak widać, nad ziemią, okej. Przeżyliśmy spadek z dużej odległości. Nasz bohater jest nieśmiertelny prawdopodobnie. A, wioska Miranda. To 3 czy 30? Okej. Nasz bohater główny do tej wioski wraca ewidentnie. Po jakichś praktykach. Czyli on kiedyś tutaj mieszkał.
Zobaczymy, czy faktycznie są tutaj mili ludzie. Nie wiem, czego tutaj możemy się spodziewać. To całe miejsce wygląda jak stary obóz. Generalnie. Mamy jakiegoś maga ognia, który magiem ognia pewnie nie jest. Oprowadzi nas po tej wsi. Okej. Poczekaj, dogonię cię. Ej, ty kutafonie jeden! Zamykasz bramę przede mną! Żebym nie mógł stąd uciec, już mi się to nie podoba. Coś złego na nas tutaj czeka. Skoro nas zamknął. No i jeszcze bagażu nie mogę zabrać swojego. Spoko. Niebezpieczna forma alergii, ciekawe. Już mi się tutaj to nie podoba. Coś jest nie tak z tą wsią. Nie chcą, żebyśmy stąd za szybko uciekli. <laughs> Co on robi? What the fuck? Coś mu odwaliło. On jakieś bóstwo wyznaje. Najprawdopodobniej tutaj jakaś sekta panuje. Standardowo. Mamy do Petry jakiejś iść, okej. No, ciekawy klimat, już na samym starcie dzieją się tutaj ciekawe rzeczy. Zamykają bramę za nami. Nie chcą, żebyśmy za szybko stąd wyszli. Więc jesteśmy tutaj uwięzieni, jak nie patrzeć. Pocztówka, u.
Jakieś życzenia urodzinowe, spoko. Skrzynia. Zielony kamień runiczny. Żółty kamień. Żółty, ciemnoniebieski, ciemnoniebieski. Pewnie to się przyda do jakiejś zagadki późniejszej. Znając życie. Do zamku nie możemy wejść. Jakaś dziwna niebieska bariera nam zabrania tam pójść. Okej. Tutaj mamy ludzi, mieszkańców tej wioski. Fajnie, że mogę sobie tak bezkarnie po chatach chodzić. Mają to gdzieś. Praktykant, czyli nie jesteśmy jedynym praktykantem. Jasza. Lea. Mogę to... Nie, nie ma klucza, okej. Coś sobie tutaj gotują, spoko. Ci sobie piwko piją. Typowi studenci. Od ciebie mam pocztówkę.
Won!
Okej, nie mogę wejść do jego chaty. Coś ukrywa tam pewnie. Mrocznego, tajemniczego. Ciekawe co. Tutaj nic nie ma. Czaszka jakaś. Możemy się przespać w tych łóżkach. Prawdopodobnie. W dzienniku żadnych notatek nie mamy. To jest dynia. Mogę ją wziąć? Chyba nie. Nie, nie mogę wziąć tej dyni. Okej. Z tego co pamiętam, wieczorem słychać tutaj muzykę z Irdorath, taką bardzo mroczną, klimatyczną. To jest ciekawe. Swoją drogą jestem ciekaw, czy możemy tutaj kogoś pobić. Tak po prostu. A tutaj nic nie ma w tych chatach. Ewidentnie. Sprawdźmy. Czy możemy komuś wpierdzielić. Pewnie skończy się na tym, że albo bohater schowa pięści, albo ta osoba, której wpierdzielimy, będzie miała to gdzieś. No, tak jak mówiłem. Nie możemy nikogo pobić. Janik, okej. Mieliśmy iść do kogo?
Już nie pamiętam. Aha, to wasze domy, okej, spoko. Ja tutaj tylko tak, wiecie, przeglądam stare śmieci, że tak powiem. Kretoszczury słyszałem. A tam mamy zwierzyniec. Do jakiejś kobiety mieliśmy iść. W tych chatach jak na razie nic nie ma. Jest tutaj jakaś poświata niebieska. Tutaj jakieś rośliny są uprawiane. Zielony płyn. Nie mam pojęcia, jakie ma działanie. Okej. Pewnie się przyda później do czegoś. Lampa z kryształu. Nic z tym nie mogę zrobić. Pusty garnek. Tutaj jest ten cały mak, który był na początku. Tutaj nie ma nic. Okej. Są dynie wszędzie, te całe. Serafis. Żeński krzak kminku. Na pewno te wszystkie przedmioty, które znajdujemy, mają jakieś zastosowanie w tych zagadkach. Możemy tu wejść, okej. A właściwie to tutaj nic nie ma. Myślałem, że będzie coś ciekawego, a nie. W jedynce tutaj był kowal. Ale kuźnia stoi pusta. Czyli wieś nie ma kowala. Jest za to skrzynia, do której nie mam klucza. Ciekawe, czy te klucze gdzieś będzie można znaleźć. Tu nic nie ma nigdzie. Dobra, ja myślę, że pójdziemy sobie teraz na arenę, bo tam mamy zwierzyniec i mamy jakąś kobietę. Warto z nią porozmawiać, może to jest osoba, z którą powinniśmy pogadać teraz w sumie. Mają tutaj ścierwojady i kretoszczury. Zapiszę sobie.
Te chaty są puste w większości. Po prostu ludzie tutaj sobie mieszkają. Dobra. Benita, Robina. Priscilla, uuu. Bardzo ładne imię jak dla zwierzaczka, Dunia. To z tobą miałem pogadać, Petra. Bez kitu. Przypomniałem sobie teraz. Chciałem z tobą pogadać. Nie pij piwa. Nie przystoi kobiecie. A co ja tam wiem. What the fuck? Ilu stronicową, że co? O mój Boże. <laughs> What? FBI u nich było, okej. Czyżby Mulder i Scully odwiedzili to miejsce? To jest jakieś nawiązanie do Archiwum X? Tak właśnie się zastanawiam, to jest chyba jakieś odwołanie do Archiwum X, które właśnie skończyłem oglądać niedawno.
Zapomniałem dodać, że modyfikacja dzieje się w rzeczywistym świecie. W sensie nie w średniowieczu, tylko w naszych czasach się rozgrywa. To jest dobre pytanie. Okej. Agresywne krowy. Księżniczka. Moposrytmia. On mówi bezgłośnie? Nikt nie uzyskał dostępu do wewnętrznego pierścienia. Będziemy pierwszym pewnie. <laughs> Juhu! Natura! Jestem od zielonych, nie martw się. Mam nauczyć się mowy ust. Okej. To będzie ciekawe.
What? Czyli praktykanci zniknęli, to jest ciekawe. Praktykantki. Strasznie to wszystko podejrzane. Ewidentnie. Praktykant. Pogadajmy z jakimś praktykantem. Nie mam imienia. Mamy pogadać z jakimś Cyrylem. Okej. On będzie mógł nam pomóc pewnie. W takim razie będziemy musieli się teraz rozejrzeć po tej wsi całej. Pogadać z ludźmi. Nie mam żadnych wpisów dalej w dzienniku. To jest troszkę, że tak powiem, utrudniające. Jakieś wskazówki zawsze by się przydały. Pogadajmy z tymi ludźmi tutaj. Chyba nie chce ze mną rozmawiać. Ciekawe czemu. <laughs> Pseudopraca.
Super Miranda. Ponoć ta modyfikacja jest na podstawie jakiegoś opowiadania. Tak wyczytałem. Ciekawe musi być to opowiadanie. Z pewnością. Był NPC jakiś w Gothic 3 o takiej nazwie. Z tego co pamiętam. W Nordmarze bodajże. Odpowiedni status społeczny, czyli plebs nie może wejść tutaj, okej. Spoko. Musimy należeć do szlachty, do elity tego jakże cudownego społeczeństwa. Okej. On tu jest 20, 24 na dobę. Coś jak Garwik w klasztorze. La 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 la. Pójdziemy tam. Siły przyrody. Ciekawa postać. Ciekawa. Dobra, ludziska, myślę, że tutaj zakończymy pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że modyfikacja wam się podoba, dajcie znać. I widzimy się w następnym. Trzymajcie się i cześć.